Cześć! Dzisiaj zrobimy lukier z białek. Cukier już mam włożony w misce. Do niego dodaję białko i miksuję. Miksuj. Teraz to wszystko miksuję. Pamiętamy, ja tam pokazałem na małą porcję i na dużą ilość lukru. Ja robię dzisiaj małą. Teraz miksuję. Jeszcze rozmieszam i dalej miksuję. Kończymy miksować. Miksowanie lukru potrwa jakieś 2 do 4 minut. Pod koniec wyłączam mikser i dodaję kilka kropel według uznania soku z cytryny i dalej jeszcze wymieszam i zmiksuję. Lukier kończymy ucierać. Taki lukier możemy wykorzystać do polukrowania kruchych ciasteczek, babek. No i jest dobrze klejący się, pyszny w smaku. Jeśli ktoś chce go zabarwić, można dodać barwnik. Zamiast barwnika spożywczego można dodać kakao. Barwić tak na kolorowo, wtedy będzie miał taki fajny smak. Dziękuję za oglądnięcie tego filmika na zrobienie lukru z białek. Zapraszam do oglądnięcia innych filmików oraz na poczekanie na następny filmik. Dziękuję, Jakub Pracuch.